To się nagrywa? Okay. Mamy pierwszy dzień obozu MKS Rewia. Jesteśmy w Cieszynie, znajdujemy się w gościńcu sportowym na samej granicy z Czechami. Właśnie trwa poranny rozruch, idziemy zaraz na śniadanie. Może zrobię szybki tour pokoju. Jesteśmy cztery w pokoju, całkiem sporym. Spora łazienka, spory balkon, trochę mniejszy pokój. Jaki jest nasz plan na dziś? Od 9:30 do 10:15 zajęcia imitacyjne. 11:15 lekcje indywidualne. Zajęcia na rolkach i wrotkach, obiad, zajęcia taneczne. Znowu lekcje indywidualne free skating, zajęcia na rolkach, wrotkach, kolacja i zajęcia integracyjne. By the way, zajęcia miała z nami Oliwia Żebiel. Ta Oliwia Żebiel. Jesteśmy na free skatingu.
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, love you.
Trwa pierwszy dzień. Jak mi brakowało endorfin. Ogólnie sport jest cudowną rzeczą. Club squad na wypasie to chyba jest najlepsza decyzja tego wyjazdu. Wziąć klapki ze sobą.
The next day.
Jump up, jump up and get down. Jump, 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 everybody jump, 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 everybody jump, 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 jump.
Day 3.
I wyglądam na what the fuck zmęczoną. Dnia trzeciego odbywa się tak zwany kryzys. Tylko bolą mięśnie, boli tyłek od upadków, boli wszystko. Ale wydaje mi się, że ten trzeci dzień jest najgorszy, bo czwartego już się wstaje, to w sumie się myśli, no okej, mogę jechać dalej, mogę tak robić dalej. Jeździ właśnie tu sobie grupa z Wasylem. Tu mamy Wasyla. Tutaj jedzie Masza w różowej koszulce. No i wszedł na taflę Janek. Dobra, zakładam rolki i pojeżdżę z nimi. Ech.
Pour le jour et un mari pour la nuit. J'ai un amant pour l'amour et un mari pour la vie.
Dobra, czas, żebym teraz ja się rozgrzała. Zrobię sobie jakoś klasycznie beczki przodu, przód, tył. Zrobię sobie cross rolle przód, tył. Zrobię sobie wężyki przód, tył.
Si je le trompe le jour, je suis fidèle la nuit. Ma vie se passe toujours au ciel de lit. Ma vie se prend pour le jour et un mari pour la nuit.
Robię sobie mini przerwę, bo już zdążyłam się spocić jak... A za 5 minut mam zajęcia z trenerką Maszą, całe 40 minut.
Ma vie se... J'ai un amant. J'ai un amant.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love it.
2 hours later.
We are young, we run green, keep our teeth nice and clean. See our friends, see the sights, feel alright. We wake up, we go out, smoke a fag, put it out. See our friends, see the sights, feel alright.
The next morning.
Za nami półmetek obozu i szczerze mówiąc jestem cała opuchnięta na twarzy. Zastanawiałam się, jak ja dzisiaj dam radę cokolwiek zrobić, skoro dosłownie ledwo wstałam z łóżka. Każdy mięsień czułam. Ale jednak poszliśmy po śniadaniu na imitację z Oliwią Rzepiel. I wow, imitacja to jest coś. Za każdym razem po imitacji nie czuję nic, w sensie nie czuję żadnego bólu. Czuć takie trochę, że jest się ciężkim, ale nie czuć bólu. I tak jakby myślę sobie, okej, ten dzień zaczęty jest dobrze, mogę jechać dalej. Jestem na hali. Muszę zobaczyć, czy mam dzisiaj zajęcia prywatne. Mam wieczorem z Maszą.
Do klatki piersiowej. Do klatki piersiowej lewa. Jesteśmy w ukrytej kamerze, dziewczyny, ćwiczymy.
Dobra, idę zakleić sobie nogi. Mam kilka takich dziwnych pęcherzy. Ich dosłownie otarć. Tu jakiś bziu taki nieprzyjemny. Ten jest najbardziej nieprzyjemny, to kompit na niego wleci. To mi się zawsze robi w tym miejscu.
Jesteśmy na zajęciach z rolek i wrotek, a właściwie to dzisiaj uczymy się tańca, którym jest foxtrot. Będziemy się tego uczyć. Jesteśmy właśnie na pierwszych zajęciach z rolek tego dnia i tutaj ćwiczymy układ na pokaz do piosenki Dancing Queen.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Mamy dzisiaj, dla niektórych jest to ostatni dzień obozu. Jutro przyjeżdża drugi turnus i zaczynamy drugi turnus. Co dzisiaj robiliśmy? Dzisiaj nie było rozruchu. Były dzisiaj zajęcia z tańca i o ile pamiętam dobrze, dzisiaj mamy już tylko do południa free skating, lekcje indywidualne i mamy zajęcia na rolkach. Potem po południu przychodzimy, mamy już chyba jakieś próby układów grupowych do pokazów. Mamy taki bardzo fajny, luźny free skating dla wszystkich, żeby móc się pobawić, zdjęcia porobić itp. itd., na luzie pojeździć. I potem już wieczorem mamy pokazy i grilla, więc to jest plan na dziś. Jesteśmy właśnie po free skatingu. Dokładnie. I w trzech grupkach ćwiczymy układ na pokazy taneczny. Na razie taneczny, bo w tym roku mamy nie tylko na rolkach, mamy indywidualne, mamy taneczne i mamy na rolkach.
Ściana u was, hop. Druga.
Friday night and the lights are low. Looking out for a place to go. Where they play the right music, getting in the swing. You come to look for a king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything's fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen.